No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Domi and welcome back to Staircore. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do gierki, w której to musimy chodzić po klatce schodowej. I dzisiaj, moi drodzy, postaram się zdobyć wszystkie... My god, no nie muszę tutaj wchodzić, bo ja za bardzo nie chcę iść do góry. Tylko, moi drodzy, postaram się właśnie dzisiaj ogarnąć wszystkie te napoje. O, w sumie możemy chyba już zejść na dół, nie? Z tego, co mi się wydaje. Mamy numer 0 i już jest -1, dobra, także mamy -1, normalnie możemy schodzić na -1. Denerwuje mnie to, naprawdę mnie to denerwuje, ponieważ chciałbym się teraz znaleźć na parking lot, ale niestety nie możemy, nie? Więc zejdźmy sobie może na -1 i jak wejdziemy tu... Okej. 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 Ja już znam. Ja już znam to pomieszczenie. Ja już znam to pomieszczenie. O nie! On biegnie za mną, on biegnie za mną, on biegnie za mną. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Dobra, idziemy tutaj, moi drodzy, zeskoczymy sobie tu i wchodzimy, nie? I na spokojnie uda nam się to przejść. I teraz najprawdopodobniej powinniśmy dostać chyba jakieś pićko, tylko najgorsze jest to, że ja tutaj tego pićka nigdzie nie widziałem. My wiemy tylko, że tutaj się pojawi właśnie ten misio w wersji miniaturowej, który nas gonił, nie? No mamy tutaj tego misia, ale jako tako pićka tutaj chyba nie ma z tego, co mi się wydaje, nie? No nie, no nie ma, także możemy sobie stąd wyjść i wydaje mi się, że my już tutaj do tego pomieszczenia, jak będziemy je mieli, no to za bardzo wchodzić nie musimy, nie? Dobra, mamy jeszcze -2. Ciekawe, co tutaj... Znowu to samo? To jest bez sensu, że znowu jest to samo. Dobra, idźmy może teraz, moi drodzy, wyżej, ponieważ jak sami dobrze wiecie, jak zejdziemy sobie na -4, to wtedy spadamy i jesteśmy w piekle. Dlatego też ja sobie pójdę może na piętro numer 2. Nie no, na dwójce już chyba byliśmy, nie? Pójdziemy sobie może na trójkę i bardzo bym chciał mieć teraz ten parking lot, czyli ten parking właśnie, ponieważ jak my sobie przejdziemy tu, to mamy tutaj pierwsze pićko, nie? Mamy pinglinium i wtedy, moi drodzy, możemy sobie wejść tutaj. Idziemy od razu też do tego miejsca, gdzie są te arcade roomy i to wystarczy, że sobie pójdziemy tutaj w lewo. Następnie sobie wejdziemy tutaj po tych kręconych schodach. W sumie możemy też użyć tych schodów, które znajdują się tamte, automatyczne takie. Ale my sobie użyjemy tych, pobiegniemy sobie tędy i tutaj, moi drodzy, zdobywamy kolejne pićko. Jest to fioletowe pićko, nie? Mamy purple i mamy tak, mamy pink i mamy purple. Następnie musielibyśmy pójść chyba tam, ponieważ tam będzie ten takie dopływania. I wtedy zdobędziemy sobie, moi drodzy, trzecią sodę, trzecią bisodę, która będzie zielona z tego, co pamiętam. Patrzcie, wejdziemy sobie teraz tutaj. Na razie się nic nie pojawia. A szkoda, bo chciałbym, żeby to było takie bardziej troszeczkę creepy, ale gierka jest mega ciekawa, nie? Dobra, wejdźmy tutaj. Jak sami widzicie, mamy teraz tutaj do pływania cosiks, nie? Pa. I tutaj będą... Nie, tutaj są cyjankowe tutaj chyba są, nie? Dobra, jesteśmy tutaj na dole. My oczywiście tutaj nie możemy pływać, ponieważ jest to wszystko nasza iluzja. Idziemy teraz tu, zdobywamy sobie ten cyjankowy napój. Mamy to, widzicie? Grass, grass. I mamy już 3. I wydaje mi się, że w tej gierce jest chyba 5, ponieważ jak sami widzicie, no tutaj też mamy w sumie miejsce na 5. O, myślałem, że nie przejdę. I wydaje mi się, że one się już chyba znajdują na samym dole, chociaż nie potrzebujemy tych schodów, więc ja sobie wyjdę stąd.
Ponieważ ja potrzebuję jeszcze ten pokój. Wiecie, jaki ja jeszcze potrzebuję pokój? Potrzebuję pokój, w którym jest Freddy Fazbear. My God, no nie chcę tutaj wchodzić, bo za chwileczkę ten chłop mi wyskoczy i nie zabierze mi wszystkiego, ale no będzie taka troszeczkę lipa, nie? Ciekawe, co tutaj będzie. O właśnie, właśnie o ten pokój mi chodziło. I teraz tak, my musimy poczekać, aż te schody się podniosą. No to jest takie troszeczkę dziwne, ale te schody się podnoszą. To jest niemożliwe. Ja poczekam, aż one się tutaj ułożą i teraz mamy tak, mamy jedne drzwi tam i tam najprawdopodobniej jest Freddy Fazbear, a tutaj, moi drodzy, jest kolejne pićko. I my możemy sobie wejść tam na górę, ale tam nie było żadnego pićka, tylko tam były fanarty, albo raczej nie fanarty, tylko były asety, które są wykorzystywane w tej gierce, więc tam jak wchodzimy wyżej, to nic nie zdobędziemy, więc ja poczekam tu, więc nie, zdobędziemy jedno pićko, więc weźmiemy sobie to pićko, ale wydaje mi się, że tam chyba było fioletowe, to purple chyba tam jest, albo pink tam linią było, no nie wiem, nie mam żadnego pojęcia. W każdym razie sobie tam za chwileczkę pójdziemy do tego pomieszczenia, zobaczymy, jakie tam jest pićko i przejdziemy, wrócimy sobie może do tego pokoju tutaj, gdzie jest Freddy Fazbear, bo wydaje mi się, że no my z nim jeszcze, że tak powiem, nie walczyliśmy, nie uciekaliśmy przed nim, ponieważ on zjeżdża schodami w dół, po prawej stronie jest zabarykadowane, więc my musimy jakoś przed nim uciec, tylko jeszcze dokładnie nie wiem jak, nie? I teraz tak, wejdźmy sobie na razie do tego pomieszczenia, ponieważ tutaj mamy sekretny pokój i mamy pićko, nie? Tylko to jest pićko, które my już chyba mamy. Dokładnie, to jest pićko, które my mamy. Jak my sobie wejdziemy tu, to tam są kolejne sekretne drzwi, ale to tam mamy po prostu pokój z fanartami, także jest akurat spoko z tym, nie? My sobie przejdziemy tu, <laughs> one się za chwileczkę tutaj znowu ruszą i będą chodzić. <laughs> Dokładnie. Schody się ruszają, ale my, moi drodzy, zrobimy tak, że ja sobie pójdę tutaj i z tego, co pamiętam, tutaj właśnie był Fryderyk, Freddy Fazbear. Czekaj, tu wchodzimy i tutaj będą takie ruchome schody chyba, nie? Dokładnie. Tutaj jedzie Freddy Fazbear, więc musimy na niego uważać. Z tego, co mi się wydaje, to my musimy przed nim... Nie mogę przed nim uciec. Czekaj, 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 co on zrobi? Co on zrobi? Wydaje mi się, że on mnie zacznie atakować, bo on jest taki mega creepy, nie? No patrz go. Kurde. Ja nie wiem, może... Mi się wydaje, że on zacznie za mną biec. Oh my god. Oh my god, wiedziałem! Ale on jest dosyć wolny, nie? My musimy chyba zrobić tak, patrz, on do mnie podchodzi. A my przed nim uciekamy, on jest dosyć wolny. Ja mogę na spokojnie... Ciekawe, czy on tutaj wejdzie, nie? Patrz. On tu idzie! On tu idzie! Czekaj, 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 ja muszę przed nim jakoś uciec. Bo to jest nowy pokój dla mnie. Ja nie wiem w ogóle, gdzie my mamy biec, co my mamy zrobić. Czekaj, tu są niby jakieś schody. Tutaj teoretycznie mogę spaść chyba, tutaj możemy spaść, patrz. Tutaj możemy sobie spaść. I tutaj są drzwi. Tu są jedne drzwi. On tutaj za chwileczkę najprawdopodobniej zjedzie. Ale ja bym chciał zobaczyć, Gdzie tu są jeszcze jakieś... Musimy po pierwsze się dowiedzieć, co się stanie, gdy on nas złapie, nie? Dobra, tam byliśmy po tej stronie. Tutaj możemy sobie też pobiec. Ja nie wiem przypadkiem, czy u góry będą jakieś drzwi, czy tutaj... Ja tutaj też są drzwi, patrzcie. Mamy więcej drzwi, czyli mamy i tam, i tutaj. Co się stanie, gdy my wejdziemy tu? O! On tutaj już biegnie. A jak ja wejdę na klatkę schodową? Co? Yo, to jest teraz mega pomieszane, nie? Nie! Ja wyszedłem z tego pokoju. Wiecie, o co chodzi? Ja myślałem, że my sobie wejdziemy dzisiaj tam na dół, że zdobędziemy sobie wszystkie właśnie te napoje, ale najpierw my musimy się dowiedzieć... Dobra, leci ptak. Już chciałem powiedzieć, że jedzie, ale my się musimy najpierw dowiedzieć... Wiem, że nie możemy się cofnąć, bo jak się cofniemy, no to będzie taka troszeczkę lipa. Niestety musimy teraz poszukać pomieszczenia, w którym znowu znajduje się... Dobra, niech będzie, że sobie pójdziemy tutaj. My potrzebujemy, moi drodzy, teraz takiego pomieszczenia, w którym znajdują się znowu właśnie te chodzące schody. Tu leci ptak. Nie, no mamy parking lot. Nie za bardzo tego potrzebujemy. Czekajcie, bo my mamy tutaj też parking lot. I zobaczcie w ogóle, że tu jest numer 9. A jak my sobie przejdziemy tu, to tutaj znowu będzie numer 9, nie? My sobie przechodzimy tutaj, gierka się zbuguje, dostajemy takiego glitcha. Chyba już to naprawili. I możemy teoretycznie znowu wejść do supermarketu, ale tego nie chcemy robić, tylko znowu idziemy tutaj. Bo ja muszę znaleźć teraz to pomieszczenie. My God, schody są, no nie wytrzymam psychicznie, no. Muszę znaleźć teraz to pomieszczenie, gdzie znowu są te chodzące schody. I teraz jak pójdziemy do Freddy'ego Fazbeara... O jest, mamy to pomieszczenie właśnie, tylko musimy poczekać, aż tutaj te schody się ustawią. I wtedy, moi drodzy, my sobie wejdziemy znowu do tego pomieszczenia Fryderyka, tylko tym razem wybierzemy lewe drzwi, ewentualnie pójdziemy na górę i może po prawej stronie też się będą jakieś drzwi znajdowały, bo może być tak, że są tam, w tym pomieszczeniu są troje drzwi, nie? Dobra, ostatnie schody się fajnie, pięknie ustawiają, a my, moi drodzy, idziemy teraz do Fryderyka Chopina, nie? Normalnie Fryderyk będzie zadowolony, że jest wszystko fajnie, pięknie, si. I teraz tak, wejdźmy sobie na razie tu, nie? Mamy tutaj tego Fryderyka Fazbeara. Patrzcie się, bo mnie tutaj ostatnio Luna ugryzła i mam strupa. I teraz tak, musimy chyba stanąć tu, bo wydaje mi się, że... Ale co się też stanie, gdy on nas złapie? Na pewno będziemy mieli jakąś cutscenkę, więc to chyba sobie też powinniśmy ogarnąć może nawet i teraz. Co się stanie, gdy on nas złapie? Wydaje mi się, że on nas po prostu złapie i nas wyrzuci z tego pokoju. Więc ja może teraz tutaj... Patrz, on się trochę zbugował. My tutaj poczekamy i zobaczymy, co się stanie. Patrz. No mieliśmy ciekawą cutscenkę, on nas teraz wyrzuci i będziemy na minus... A on nas po prostu stąd wyrzucił! Okej. No to spoko, a on mi zabiera? Nie, on mi nic nie zabiera, widzicie? Więc ta gierka jest taka, że jak on cię złapie, to on ci nic nie zabiera. Tak samo jak ten chłop, który pojawił się na schodach, to on mi też tego picia nie zabierał, nie? Dobra, zrobimy teraz tak, że ja sobie poczekam tu, polecimy na górę, zobaczymy, co będzie po prawej stronie. On w sumie nie jest aż taki ciężki. Muszę wam powiedzieć, że ten Fryderyk, on jest tak wolny jak zombiaki w Projekt Zomboid.
Możemy na spokojnie iść i on tak czy siak nas nie złapie. Dobra, lecimy. Zrobimy teraz taki szybki unik. I teraz tak, my możemy wejść na górę i możemy iść też na prawą stronę, ponieważ być może tutaj też się znajdują jakieś drzwi u góry, a jak nie, no to będzie lipa, bo on nas tutaj złapie, nie? No nie ma żadnych drzwi, ale możemy sobie tutaj na spokojnie zeskoczyć. Tylko że teraz tak, tu mieliśmy takie drzwi. Ja sobie może tutaj zeskoczę, bo on teraz jest u góry. On tutaj idzie, nie? On tutaj idzie. On w ogóle nie wie, że ja już jestem na dole. No siema! <laughs> No teraz za nami idzie. I teraz skorzystamy sobie może z tych drzwi po lewej stronie, bo ja bym chciał wiedzieć, to są w sumie ostatnie drzwi, jak i piekło na dole, które potrzebujemy jeszcze właśnie w tej gierce ogarnąć, nie? W ogóle wszystkiego dobrego w nowym roku, ja już wam to mówię chyba z szósty raz, ale jest spoko. Dobra, czy to będą te same... Nie, to jest coś innego, patrz. To jest coś innego, tylko on teraz tutaj biega. Dobra, on tutaj będzie, nie? Ja, on tu jest! Czekaj, bo tutaj mamy taką kładkę, gdzie szybciej sobie będziemy biec, bo to jest tak jak, patrz, musimy teraz wybrać, które z te. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Tutaj w ogóle są... Patrz! Scare Bear! Co to, po co mi to jest potrzebne? Trzy są? Oh my god. Dobra, ja tutaj szybciej biegnę przez to, nie? Teraz tak, bo tu jest jakiś mega labirynt, nie? Wydaje mi się, że ja mogę iść też tam na górę. Które schody? Te, nie? Patrzcie, ja tutaj zdobywam pełno tego Scare Bear Run. Tylko po co mi tyle tego? Teraz wydaje mi się, że mogą być jakieś inne. Inna ta kładka nie jest ta sama. Na razie udało nam się przed nimi chyba fest uciec, nie? Teraz to samo. Zawsze chyba są po lewej stronie. I teraz tak, one są gdzieś po lewej stronie. Oh my god. Weźmy może tutaj. Użyjemy teraz tej kładki. Tu niczego nie ma, jak sami widzicie. One są gdzieś mega daleko. Ja ich tutaj co prawda słyszę, ale oni... Tam są chyba drzwi. Ale nie, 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 nie. To są drzwi. To są te drzwi, które wiesz co? To są drzwi, które to są te drugie drzwi. Ja muszę znaleźć jakieś inne chyba drzwi. Tak mi się przynajmniej wydaje. A tu? Tu nie wiem. Nie mam żadnego pojęcia, gdzie teraz mam iść. Ale wydaje mi się, że ja już tu chyba byłem. Musimy chyba teraz pobiec sobie tędy. I teraz tak. Oh my god. Ja wiem, że gdzieś tam do góry się da dostać też. Ja tu widzę. One tu są chyba, nie? Te wszystkie trzy są chyba tu. Nie ma chyba więcej niżeli... Ja tu znowu się kręcę w kółko, widzisz? I one teraz tutaj będą. One... Tam już jest jeden. Więc my sobie pobiegniemy tędy, pójdziemy teraz w lewo, bo tutaj się kręcimy w kółko. Mój mózg musi sobie teraz zbudować tak jakby taką mapę tego, nie? Tutaj. I wydaje mi... O, widzisz, patrz tu. Ja sobie pobiegnę teraz tędy. Ja bym się chciał dostać jakoś tam na górę.
Widzisz? Tu się da chyba dostać na górę. O, nie! Ja stąd przyszedłem. Okej, ja stąd przyszedłem i zdobyliśmy właśnie takie 3 Scarebear. Nie wiadomo, po co mi to jest potrzebne. On mnie może teoretycznie stąd wyrzucić, więc chyba musimy skorzystać z tamtych drzwi. Bo ja już tutaj chyba wszędzie byłem, nie? Tak mi się wydaje. Czekaj, on tutaj będzie. On tu będzie, nie? Jeden tutaj będzie, dokładnie. On teraz tutaj biegnie. Więc my sobie pójdziemy tu. I teraz tak, one biegają gdzieś tam za ścianą. Tutaj będzie chyba jeden. Czekaj, czekaj, bo jestem chyba znowu w nowym miejscu, patrz. One są tam. A my sobie pójdziemy tu. No ale czemu? O nie, ja się kręcę w kółko. Więc my sobie pójdziemy teraz tu. One są mega daleko, nie? I tutaj gdzieś były... Są drzwi. Kurczę, no nie wiem, którędy iść, nie? Tutaj się kręcimy w kółko chyba, patrz. Tu. Widzisz, tu się kręcimy w kółko, więc musimy użyć znowu tego tutaj. I teraz tak, one się chyba tu pojawią. Ja bym chciał znaleźć tamte drzwi, chociaż wiem, że tamte drzwi to mnie cofnie znowu. O, on tu jest. On tu jest. Jest, dobra, mamy te drzwi, mamy te drzwi, dobra, mamy te drzwi. Tylko że ja teraz wyjdę najprawdopodobniej, patrzcie. Widzicie? Jesteśmy tu, nie? Nie wiem, dlaczego teraz tu jesteśmy. Dlaczego nie ma tak jakby minigierki? Mogę tak powiedzieć minigierki? Czekaj, bo tutaj mieliśmy drzwi, tu mieliśmy drzwi i tu mieliśmy drzwi. Może jak wejdziemy teraz tu, to następnie gdzieś indziej. Ale pewnie na klatkę schodową, nie? Nie, no jesteśmy teraz tutaj u góry. I jak my wejdziemy teraz tutaj, to najprawdopodobniej będziemy teraz... Wiecie, gdzie będziemy? Będziemy w supermarkecie, tylko ja tego nie potrafię zrozumieć. Jak mieliśmy schody i mieliśmy ukryte pomieszczenie, to mieliśmy te mini biegające schody. Jak udało nam się uciec przed tym... Na którym jestem piętrze? Na 11. Jak mieliśmy te ukryte schody, to mieliśmy mini schody. Jak mieliśmy tego biegającego żółto coś za nami, to mieliśmy te żółto coś, ale tego Skerbera nie potrafimy znaleźć, tego małego, nie? I najgorsze jest to, że jak ja też wejdę pograć sobie w tą gierkę, to my tam chyba też zdobywamy jakieś przedmioty, tylko ja nie potrafię obronić tego kościoła przed atakiem. I wydaje mi się, że reszta, te Zero Purple i tak dalej, i tak dalej, znajdują się właśnie już na dole. Więc my chyba zdobywamy tutaj 3 plus ten Scarebear. O, właśnie tutaj chciałem być w sumie, bo chcę wejść teraz do tego, nie? Do supermarketu.
Tylko że jak my wejdziemy tu i pogramy w gierkę, to wtedy mamy też jakąś inną końcową cutscenkę, z tego co mi się wydaje. Dobra, wejdźmy sobie może tędy. I teraz tak, tutaj niczego nie było, bo ja już tutaj biegałem, ja tutaj szukałem cały czas, tylko możemy sobie wejść do arcade roomu i możemy sobie tam ogarnąć temat, popatrzeć na te wszystkie przedmioty, jakie tam się znajdują, bo ja teraz zauważyłem, że te wszystkie przedmioty, które tutaj się znajdują właśnie w tym arcade roomie, to one się też tak jakby w tej gierce znajdują, nie? Że patrzcie, mamy tutaj ten Staircore, to tutaj wszystko już mamy, te pićka. Nie wiem, czy możemy zebrać wszystkie stamtąd, chyba nie. Tu mamy jeszcze jedno pićko. Tu mamy jeszcze więcej piciek. Więc teoretycznie zbieramy wszystkie. I teraz mamy tak, widzicie, mamy... Tu już tego nie mieliśmy. Nie wiemy w ogóle, co to jest za różowy królik. Mieliśmy tego, widzicie? Tactical Stair Bear. Czyli to już mieliśmy, nie? To jest jakaś zabawka. Następnie tutaj coś mamy, widzicie tą zieloną papugę, która za nami lata. Mamy jakieś czerwone tutaj miśki. To już też znamy. Grow your own faceplant, day 100. Widzisz, czyli od 100. dnia. Oh my god, muszę wam powiedzieć, że ta gierka jest mega dziwna, nie? Bo wydaje mi się, że jak my biegaliśmy od 100. pomieszczenia, czy też od 100. piętra, to wtedy pojawił się ten faceplant. To oznacza, że już jesteśmy chyba 100 dni na tej klatce schodowej, bo tu jest zapisane day 100, że on rośnie, nie? No ale dlaczego tu są takie czerwone miśki? I mamy też, widzicie, zobaczcie, mamy Stairhead, czyli Walking Stairhead chyba, nie? Czy tam Enhanced Stairhead. To już te postacie też znamy. Mamy też tutaj te latające te, ale nie mamy tych króliczków i tego czerwonego, widzicie? Więc za teoretycznie mogę sobie przejść tu. Nie możemy tutaj nic zbierać. Nic zebrać tutaj nie możemy. Jedyne, co mi jeszcze zostało, to jest to, że ja sobie pogram w tą gierkę tutaj. Ona się znajduje, z tego co pamiętam, tu. Ona się za chwileczkę załączy, nie? Dobra, tu jest ta gierka. Ale tu już niczego nie ma, nie? Więc zagrajmy sobie może w tą gierkę teraz tutaj. Kredytów mamy tylko i wyłącznie 0. Insert legal tender. I teraz tak, musimy obronić nasz kościół. Ja nie wiem, dlaczego tu jest... Kurczę, no oni stąd na razie przychodzą. Zawsze chyba stąd przychodzą. I wydaje mi się, że ja powinienem do nich tutaj strzelać. Dobra, ten mnie tutaj zaatakował. Patrz tego, nie? Musimy na tych uważać. Czyli na tego uważamy. Żeby on mi nie spalił tego kościoła, nie? Kościołu. Patrz. Muszę obronić, muszę obronić, muszę obronić. Dobra, obroniliśmy. My god, nie? Dobra, weź się stąd! No i to jest mega ciężkie, nie? Kurde, no. Już kościół się pali, patrz. No ale ja w niego strzelam, no co jest? Spalili mi kościół, nie? Kurde, no ja nie wytrzymam psychicznie, ta gierka jest mega dziwna. Ja nie wiem w ogóle, co tutaj trzeba zrobić, nie? Że oni mi tutaj cały czas ten kościół palą. Ale przechodzimy tutaj i mamy Phone Guy'a. I tutaj mamy kolejną, widzicie, compact disc, czyli mamy już kolejne, nie? I on tutaj po prostu, Phone Guy, sobie po prostu odbiera telefon.
Ktoś tutaj gada. Okej, yes, yes sir. Okej, wszystko w porządku. No i to by było na tyle, nie? I on się tutaj po prostu wyłącza. Dobra, wchodzimy teraz tu i tu już jest chyba klatka schodowa, widzicie? Także no jest troszeczkę lipa, jesteśmy na 22 piętrze. Teoretycznie byśmy mogli sobie tutaj skrócić i iść teraz może na 100. piętro. I od 100. piętra jak się pojawi ten faceplant? Kurde, znowu tu jesteśmy, no. Nie wiem, wydaje mi się, że już wszystkie minigierki żeśmy przeszli. Musimy jedyne co musimy zrobić, to zejść chyba jeszcze na dół. I tam są jeszcze dwa z tego, co pamiętam. Tylko wiecie, co ja bym chciał zrobić? Ja bym chciał zrobić coś takiego, że ja będę wchodził teraz na górę. Ja bym chciał teraz windę. No może to być też to pomieszczenie. Ale ja bym chciał teraz... Ja tutaj też patrzę, czy przypadkiem gdzieś się nie znajduje jakieś pićko. Ja bym chciał teraz wejść chyba do 100. piętra, aż się pojawi ten faceplant, nie? Jak się pojawi ten faceplant, to wtedy może będą jakieś inne minigierki. Chociaż nie wiem, bo wtedy się ten faceplant pojawia, on mi nic nie zostawia. Nie możemy go nawet dźwignąć, nie możemy nic z nim zrobić, więc jedyna opcja jaka jest, to chyba zejść na sam dół? Nie wiem, na razie mamy tutaj 37. pomieszczenie. A może pójdźmy, wydaje mi się, że w drzwiach 6-7 też zdobywaliśmy chyba jakiś przedmiot. Tylko jak sami dobrze wiecie, my wtedy spadniemy, ale tak czy siak itemków nie tracimy, nie? No mamy parking lot, na razie tego nie potrzebujemy. Więc ja chyba zrobię tak, że pójdziemy do 67. pomieszczenia i wtedy otworzymy te drzwi, one wylecą i chyba możemy spaść, albo ewentualnie też coś tam innego mogliśmy zrobić. I pomyślcie, że ta gierka to jest tylko i wyłącznie demo, nie? Dobra, jesteśmy na 60. piętrze. Musimy jeszcze przejść tylko i wyłącznie 7 pięter i będziemy mieli piętro numer 6-7. Tylko czekaj, czy ja mogę tam zeskoczyć? Czy coś mnie wtedy goniło, bo ja już w sumie nie pamiętam, nie? 6-4, 6-4. Co my w ogóle mamy? Patrzcie, mamy Pink Linium, Purple, Zero Grass, Scarebox i Steep Zero Compact Disc. My to dostajemy jak tak czy siak przegramy tą gierkę z tymi ludźmi, co tam atakują ten kościół. Ale patrzcie, 6-7, nie? To tutaj teraz wyleciało. I teoretycznie ja mogę zlecieć na dół. Nie? 6, 7. 6, 8. 6, 9. A co się stanie, jak ja wejdę tu? O, wszystkie drzwi teraz wylatują! Patrz! Nie? 6, 9, czekaj, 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 bo 6, 9 wyleciało i 6, 7 wyleciało, nie wiem dlaczego. A 7 już nie wylatuje, patrz. Czyli mamy tak, 6, 9. Dobra, 6, 9 wyleciało. 6, 8? 6, 8 nie wylatuje. Czemu 6, 9 wylatuje i 6, 7 wylatuje? 6, 7 wiadomo.
Ale ja myślę, że wszystkie wylecą. A 6, 6? A może będzie 6, 6, 6? Patrz. 6, 6. Ciekawe, czy możemy dojść do pomieszczenia 6, 6, 6, nie? I co tam będzie ciekawego? Dobra, wejdźmy może tu, 6, 7. I wtedy możemy spaść, nie? Ale czekaj, bo ja już z 6, 7 spadałem. Co się stanie, gdy ja spadnę z 6, 9? Pa. Cyk. I co, zlatujemy? Patrz, ja tutaj spadłem, tamte drzwi były niby otwarte. I teraz najprawdopodobniej po prostu spadniemy na sam dół, nie? I będzie -1 z tego, co mi się wydaje. No i jesteśmy właśnie na -1, ale na szczęście wszystkie itemki mamy, więc możemy teoretycznie teraz zejść na dół i zobaczyć, co znajduje się właśnie w tych podziemiach. Tylko to ogarniemy na kolejnym odcinku, okej? Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek ze Staircore podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie dzięki, cześć!